No witam, z Tiger 2016. Ogólnie wracam dopiero z pracy. Dochodzi 9:00. Jestem z nocki jakaś, panowie. Jak się pracuje, to trzeba pracować po pierwsze. A po drugie, teraz idę do domu. Jadę do Zgierza, bo tam będzie nowy dom. Ogólnie w Zgierzu. Też mam drugą robotę. Zacznę się remontować tam. Wszystko mam już przygotowane, pokupowane. Teraz będzie wszystko robione na spokojnie. Nie muszę się śpieszyć, panowie. Kiedy to zrobię, bo ja sobie rozdzielam. Jak mam pracę, to nie mogę robić, mogę dopiero po południu albo po nocce. Jak wracam z roboty, to mogę coś robić, dłubać. Wkrótce zobaczycie nowy dom w Zgierzu. Już nie w Łodzi, tylko w Zgierzu. Będzie wam trudno z nami się spotykać, ale mam nadzieję, że jakoś ogarniemy to wszystko i zrobimy hałas tego typu, że Tiger i Kobra mieszkają w Zgierzu. A dwa, słabo idzie wam lajkowanie naszej strony, Bonzo Tiger. Bardzo słabo. Panowie, ogarnijcie się i zacznijcie lajkować, bo lajki to idą jak krew z nosa. To jest taka info do fanów. Pozdrawiam.